Stosujemy polecenie warunkowe w wersji uproszczonej i powtarzamy polecenia. Zdarzenia. Kiedy kliknięto flagę, program będzie się uruchamiał, jeżeli kliknę flagę zieloną. Dodaj rozszerzenia. Dodamy pióro. Na samym początku czyścimy wszystko. Podnieśmy również pisak. Ruch. Idź do punktu 00, czyli kotek będzie przenoszony do punktu 00, czyli do środka. Ustaw kierunek na 90. Pióro. Przyłóż pisak. Stosujemy pętlę powtórz. W kontroli powtarzaj. Powtarzajmy w całość 4 razy. Pętla jeżeli, w pętli powtórz. Czujniki. Jeżeli. Klawisz. I wybierzmy sobie strzałka w lewo, naciśnięty, to jeżeli strzałka w lewo będzie naciśnięta, ruch przesuń o 50 kroków, 50 kroków i obrót w lewo o 90 stopni. Natomiast jeśli nie będzie strzałka w lewo naciśnięta, będziemy przesuwać się o 30 kroków, w pętli powtórz, o 30 kroków i obrót w prawo o 90 stopni. Sprawdźmy zatem działanie tego programu. Widzimy, że kotek narysował kwadrat, czyli wykonał te polecenia, bo klawisz strzałkę w tym momencie nie była naciśnięty. Uruchomię program, ale wcisnę strzałkę w lewo. Widzimy, że duszek wykonał schodki. Bez naciśnięcia strzałki w lewo rysuję kwadrat. Jeżeli nacisnę strzałkę w lewo i przycisnę zieloną flagę, duszek rysuje schodki.